Ostrówku stała mi się dość mocna awaria. Taka, co uniemożliwiła dalszą jazdę. Mianowicie pourywały się mi tutaj te wszystkie tutaj o wszystkie śruby. I tam było tak, no nie było ani prądu, ani nic. Na szybko udało mi się jedną wykręcić, widzicie na zdjęciu. I na tym kołku jednym to się wszystko tutaj trzymało i powiedzmy udało się dojechać do domu, ale teraz trzeba to zrobić porządnie, bo tak to nie idzie jechać. To jest skręt w lewo na maksa i wszystko sobie chodziło. No bo wiadomo, jeden kołeczek i śruba jeszcze w takim miejscu. Ale dobra, trzeba wykręcić ładnie te śrubki. Tą jedną akurat wierciłem, mam nadzieję, że resztą wystarczy przyspawać podkładkę, nakrętkę i wyjdą. O, tak to wygląda. Ten kołeczek się niestety troszkę rusza. A tu się całkowicie urwał. Z tym będzie, podejrzewam, największy problem. Ale dobra. Spawamy do tych śrub. Może wyjdą. Kołeczek wyjmę. I chyba dorobię na tokarni nowe, takie żeby mocno na wcisk wchodziły. Nie wiem, czy to widać, ale ten kołek też się zgiął. Trzy śruby mam. Czwarta jest bardzo oporna, ona była ze 3-4 mm w głąb tam urwana. Się taki jeżyk mi zrobił od spawów. Ale z dobrej rzeczy to nie muszę iść z innego mostu wykręcać tych śrub, tylko takie od Volkswagena, na przykład Passat B6, przednie łożysko w kole ma takie same śrubki, troszkę dłuższe. Nie wiem, czy nie będą aż za długie, ale wiadomo, 10-9 śruby, 12 razy 1,5 skok gwintu. Także mi pozostaje tylko tyle już prób było. Tam kolejne dwie leżą. Ale muszę jeszcze tą jedną jakoś tu wyrwać i będzie moment. Te śruby jeszcze mają taki ala stożek. Także tutaj się je dokręci. Raz, drugi i podejrzewam, że będą bardzo fajnie trzymać. A najgorsze jest to, że ten drugi kołek tutaj o jest urwany w środku i jest też z nim problem. Jakiś koszmar, ale się udało. Odkręcona. Dopiero zaczęła iść, jak tutaj pełno oleju, znaczy pełno, tam parę kropel oleju dawałem. Dopiero zaczęła iść, w końcu poszła. Tutaj taki ładny jeżyk powstał, wszystko trzeba ładnie oczyścić, przegwintować. Tu znalazłem już gwintownik, trzy otworki już mają ładny gwint, teraz tylko tamten. Oczyścić, troszkę może nasmarować i składać i można jechać.
Myślę sobie, jak wyjąć ten kołek. Tak to przyspawałem od niechcenia i jesteśmy dalej w grze. Wszystko niepotrzebne się pozbyliśmy. Także teraz tylko szybki montaż i można jechać dalej. Jakie szczęście, że to się udało. Byłem pewny, że się nie uda, ale się udało. A drugi o, zgięty i ten, ale mniejsza o to. Tutaj, teraz tutaj o, to kółko dystansowe. Pierwsze te podkładki, kołeczki nowe są, dość ciasno weszły. Teraz tylko to i zaraz pojedzie. Chwila nieuwagi i sukces. Kołeczki ładnie się świecą, śrubki dokręcone. Stożki troszkę podochodziły. Podejrzewam, że chwilę pojeździć i jeszcze raz, dwa razy trzeba będzie dokręcić. Ale o, mam nadzieję, że będzie trzymać. A tutaj ostróweczek o, nadal jeszcze jakoś tam wygląda. No, kopareczką troszeczkę pojeździłem i generalnie co? Wszystko wytrzymało teraz elegancko. Śrubki próbowałem dokręcić, to generalnie te pierwsze trzy tutaj nic nie drgnęły, jedynie tamta. No może była dość mało dokręcona albo coś. I generalnie było czuć, że ten stożek się uklepał, bo tak aż strzelało, jak się dokręcało. Także mam nadzieję, że to będzie trzymać. I o, a tak kopareczka to bez większych tam problemów. A teraz trzeba gdzieś wkręcić zapasowe śruby. A trzeba wkręcić z powrotem, bo potem w razie czego jest z czego brać.